Wiadomo, że staram się śpiewać wszystko, co Państwo znacie. Hej, tam gdzieś nad czarnej wody siada na koń kozak młody. Czule żegna się z dziewczyną, jeszcze czulej z Ukrainą. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Pierwszego września rozpoczęliśmy w Klubie Krąg kolejny czterdziesty drugi sezon kulturalno-oświatowy, z czego bardzo się cieszymy, bo czas szczególny. Mam nadzieję, że ten sezon przebiegnie bez żadnych przeszkód. A dzisiaj mm, zaprosiliśmy naszych najwierniejszych z wiernych, czyli łazarskich seniorów, na pierwsze ich czwartkowe spotkanie. Ponownie w Ogrodzie Łazarz przy pięknej letniej pogodzie. Spotkanie muzyczne, biesiadne. Pani Krystyna Dera umila czas nam i myślę, że to spotkanie takie, takie bym powiedział prawie rodzinne zainicjuje kolejne czwartkowe spotkania, które w podobnej sympatycznej atmosferze będą przebiegały.
Wiele dziewcząt jest na świecie, a najwięcej w Ukrainie. Tam me serce pozostało przy kochanej mej dziewczynie. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Hej, sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoń, dzwoń, dzwoń. Dajcie, a jak umrę, pochowajcie przy kochanej mej dziewczynie na cudownej Ukrainie. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, hej, sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoń, dzwoń, dzwoń. Wszyscy śpiewamy. Omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoń, dzwoń, dzwoń. Jestem wokalistką głównie popową. Śpiewam różne covery, nie mam swoich autorskich piosenek, ale staram się wykonywać jak najlepiej wszystkie covery. Najchętniej to Anny Jantar, Ireny Jarockiej. Mierzyłam się też z utworami Anny German, nawet całkiem nieźle poszło. Śpiewam różnie na ślubach, w kościele, taki mam program specjalnie dla młodych przeznaczony. Także można sobie posłuchać mnie, moich właśnie coverów na kanale YouTube. Tam jest wszystko właściwie z różnych tych tematycznych recitali. Muszę tylko jeszcze powiedzieć, że moja córka, która teraz parę dni temu skończyła osiemnaście lat, również śpiewa, wydała swoje autorskie dwie piosenki. Też ją można znaleźć na kanale YouTube. Także ona jest jakby bardziej zdolna, ma większe aspiracje, ambicje, bo sama chce mieć swoje własne, nie gdzieś tam zapożyczone utwory.
Dobrze. Jak się śpiewa dla seniorów? Jak pani odbiera taką publiczność?
Dla seniorów się śpiewa znakomicie, ponieważ Staram się właśnie dobrać taki repertuar, który, który oni znają i widzę, jak pięknie się integrują, jak się włączają właśnie w to wspólne śpiewanie. Doskonale znają teksty, bo to są piosenki właściwie z lat ich młodości, ale nie tylko. Także no, doskonała publiczność, naprawdę bardzo lubię dla seniorów śpiewać.
Napadła banda mera, u jubilera napadła banda mera. Banda mera, napadła banda mera, u jubilera napadła banda mera. Wzruszeni, wzburzeni szczerze, wam kablujemy po drutach depesze o naszym merze, który się kochał w biżutach i kiedy w ubiegły wtorek do jubilera niósł worek. Banda mera, napadła banda mera, u jubilera napadła banda mera. Banda mera, napadła banda mera, u jubilera napadła banda mera. Interpol ręce umywa, herbapol biedny mer łyka, gangsterów banda złośliwa wciąż przed pościgiem umyka. Mer nam podupadł ze zdrowiem, miasto jest w strachu albowiem. Banda mera, napadła banda mera, u jubilera napadła banda mera. Banda mera, napadła banda mera, u jubilera napadła banda mera.
Bandanamera, napadła bandanamera, u jubilera napadła bandanamera. Oj. Bandanamera, napadła bandanamera, u jubilera napadła bandanamera. Bandanamera, napadła bandanamera, u jubilera napadła bandanamera.
I jeszcze raz.
Bandanamera, napadła bandanamera, u jubilera napadła bandanamera.
A teraz, proszę Państwa, rytmy latynoskie. To się tak pobujać, poruszać troszkę bioderkami.
To już troszeczkę się ruch zrobił taki przez te całe choroby nasze.
I nowa pani, która pięknie śpiewa. Bardzo nam się podoba.
Jak się bawimy?
Świetnie się bawimy. Jest piękna pogoda.
Świetnie.
Pani pięknie nam śpiewa.
Świetnie, bardzo dobrze.
Przepięknie, cudownie.
Jesteśmy.
Bardzo jestem szczęśliwa, bo tego nam brakło i to jest potrzebne dla naszego życia, żebyśmy od, jak to mówią, odmłodnieli wewnętrznie i zewnętrznie.
Wszystko jest elegancko tutaj w tym y, ogródku. Bardzo ładnie.
Lubicie Państwo tu przychodzić?
No tak, tutaj mieszkamy, tutaj mieszkamy, to jesteśmy tutaj zadowoleni z tego, że coś się dzieje na tym terenie.
Super! Wszystkie imprezy zawsze w ogrodzie Łazarz są bardzo udane, bardzo potrzebne. No i właściwie tutaj jak kierownictwo dba o nas seniorów, to naprawdę tylko sobie życzyć i więcej takich imprez.
Teraz myślę, że wszyscy staną. Uwaga!
Ale, ale, Aleksandra, ale, ale, ale ładna, taka, taka, taka skromna, taka, taka sexy bomba. Ale, ale, Aleksandra, ale, ale, ale ładna, taka, taka, taka skromna, taka, taka sexy bomba. Nagle w moim życiu pojawiła się piękna dziewczyna, to nie sen. Mała, figlarna niczym cud. Trafił ci się Szczęścia łód. Wszyscy! Ale, ale, Aleksandra, ale, ale, ale ładna. Pięknie. Nie słyszę, jak Państwo śpiewacie. Mała, figlarna niczym cud. Trafił ci się szczęścia łód. Ale, ale, Aleksandra, ale, ale, ale ładna. Taka, taka, taka skromna, taka, taka sexy bomba. Ale, ale, Aleksandra, ale, ale, ale ładna. Taka, taka, taka skromna, taka, taka sexy bomba. Kto by pomyślał, że zakochasz się? Ona tak bardzo kręci cię. Czujesz, że ją od dawna znasz. Takie to szczęście teraz masz. Ale, ale, Aleksandra, ale, ale, ale ładna. Taka, taka, taka skromna, taka, taka sexy bomba. Ale, ale, Aleksandra, ale, ale, ale ładna. Taka, taka, taka skromna, taka, taka sexy bomba. Ale, ale, Aleksandra, ale, ale, ale ładna. Taka, taka, taka skromna, taka, taka sexy bomba. Ale, ale, Aleksandra, ale, ale, ale ładna. Taka, taka, taka skromna, taka, taka sexy bomba.
No, nie puszczę was teraz tak szybko. Kuba!
Kuba wyspa jak wulkan Ola, heja, pan wachlarze rozkłada do słońca, słońce do nas uśmiecha się, wiatr melodię wygrywa na pnącza, hen na morze rybakom śle, ocean płatka toń, ptaków śpiew, kwiatów woń, to ojczyzna jest ma Kuba. Noc srebrzysta gwiazdami zawita, z wiatrem łódź moja z dala mknie. O świtaniu mnie w porcie powitasz, ta piosenka przywita znów mnie. Kuba wyspa jak wulkan gorąca, ola, ja. Pan wachlarze rozkłada do słońca, słońce do nas uśmiecha się. Wiatr melodię wygrywa na pnącza, hen na morze rybakom śle, ocean gładka toń, ptaków śpiew, kwiatów woń, to ojczyzna jest ma Kuba. Noc mnie znowu na morze zabierze, już w zatoce czeka łódź. Na grzbiet wioseł o fale uderzy, ty od brzegu piosenkę mi nut. Kuba wyspa jak wulkan gorąca, ola, heja, pan wachlarze rozkłada do słońca, słońce do nas uśmiecha się. Wiatr melodię wygrywa na pnącza, hen na morze rybakom śle, ocean gładka toń, ptaków śpiew, kwiatów woń, to ojczyzna jest ma Kuba. Kuba.
Na pewno niektórzy z Państwa byli, to zaśpiewamy sobie, zatańczymy może też Augustowskie noce.
Augustowskie noce, nad brzegami grzejące, noce twarde, gorące, osłonięte przez mgłę. Augustowskie noce, zatopione w jeziorach, niepoznane do wczoraj, odnalazły dziś mnie. Ty przechowasz tę muszelkę Znalezioną nad wichrami. Długo szumieć będzie jeszcze ożywiona wspomnieniami. Kolorowy sierpień naszym żaglem opięty pozostanie w pamięci przez długie dni.